Hej kochani, dzisiaj mnie nie zobaczycie, bo dzisiaj chciałam wam coś pokazać. Tak jak zapowiadałam w ostatnim filmiku, będzie to filmik o kolczykach. I tutaj moją inspiracją była Asia, której dokładnego nika teraz nie pamiętam, ale chyba Fantazję Out, coś takiego. Będziecie mieli link do kanału Asi oczywiście na dole pod filmikiem, więc zachęcam do zajrzenia. I Asia zrobiła taki tag 6 ulubionych par kolczyków. Ja tutaj nie chciałabym iść w stronę tagu, jednakże ponieważ jak widzicie teraz na ekranie mój nowy nabytek, jeden z moich prezentów urodzinowych, czyli wieszak na kolczyki, dlatego też postanowiłam wam pokazać, jak to teraz u mnie wszystko wygląda i przy okazji powiedzieć wam, które kolczyki noszę najczęściej, pomimo że pewnie wiecie, bo widzicie to po prostu po moich filmikach. Tak więc tak wygląda cały wieszak. Wieszak był zakupiony na Allegro, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to poszukajcie na Allegro, na pewno go znajdziecie. Nie jest to duży koszt, z tego co mi się wydaje. On jest obrotowy, więc możecie sobie dowolnie tutaj wybierać, którą parę kolczyków akurat chcecie założyć. <clears throat> Tutaj można też na tych wieszaczkach u góry powiesić bransoletki, jakieś łańcuszki, coś w tym stylu, więc nie jest to tylko na kolczyki. <clears throat> No i teraz przejdźmy, jeśli chodzi o moje kolczyki, które kolczyki noszę najczęściej. Teraz moimi ulubionymi będą te, które przywieźli mi moi rodzice z Turcji, czyli te, które widzicie tutaj. No po prostu odkąd je dostałam, nie rozstaję się z nimi i noszę je cały czas. Zapewne wiecie, że dość często też nosiłam ostatnio te kolczyki, które kupiłam za dosłownie dyszkę w Rossmannie. Też są bardzo fajne do rozpuszczonych włosów, bardzo fajnie wyglądają i bardzo, bardzo je lubię. Jeśli chodzi o takie krótsze kolczyki, to oczywiście moimi ulubionymi są te tutaj kokardki, które sprezentowała mi Kasia Śpioszek. I jeszcze z krótszych kolczyków lubię też te serduszka a la Swarovski, które kupiłam sobie sama na Allegro razem z zawieszką za po prostu ogromną kwotę 7,50. Bardzo lubię też nosić te kolczyki. Są drewniane kolczyki, które mam z wymianki. Mam jeszcze jedne podobne, które kupiłam sobie sama, ale one są większe i ten kolor jest bardziej intensywniejszy. I ponieważ mają taką jedną wadę, to znaczy jeden z tych kolczyków jest pęknięty, więc noszę je już po prostu rzadziej. No i też bardzo lubię te kolczyki, które też doskonale znacie, duże, tutaj z takim motywem kwiatowym.
No i to by było w zasadzie na tyle. Tak jeszcze raz pokażę Wam ten wieszak. On jest w opisie aukcji, że może pomieścić 144 pary kolczyków. Może i tak, ja natomiast wybrałam sobie taką opcję, że powiesiłam sobie na tym poziomie i na tym, ponieważ tutaj wieszanie już jest trudne, ze względu na to, że te większe kolczyki po prostu zasłaniają te dziurki, ale też to jest możliwe, bo na przykład tutaj jak miałam krótsze, to tutaj sobie powiesiłam też je w taki sposób i też na tym dolnym kółku też można coś wieszać, więc tak to wygląda. To są te kolczyki, które w zasadzie po które sięgam najczęściej pomimo wszystko. Jest też kilka jeszcze par kolczyków, które leżą u mnie gdzieś tam w pudełeczku i raczej ich nie noszę. Tak więc tak się prezentuje cały ten wieszaczek. Dajcie znać, czy Wam się teraz podoba organizacja moich kolczyków. Ja jestem z niej bardzo zadowolona, bo jest bardzo, bardzo poręczna i bardzo cieszę się z takiego prezentu. No i cóż, i pozdrawiam Was serdecznie w dniu dzisiejszym. Zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!